Chciałam wam powiedzieć, jak to było z tą sukienką. Ja właśnie tutaj do tego sklepu 7-Eleven przyszłam, jak zawsze zresztą. Kupowałam sobie ciemną kawę. No i naprzeciwko, stojąc tutaj pijąc tą kawę, naprzeciwko jest sklep z sukienkami. A właśnie ten. A że podobały mi się te na wystawie, z tym, że są całkowicie nie dla mnie, weszłam do środka. No i tą żółtą sukienkę od razu natychmiast zobaczyłam, wiedziałam, że jest dla mnie, ale nie chciałam przymierzać. No i pani mnie namówiła. Jak już przymierzyłam, to spakowałam swoje ubrania i wyszłam ze sklepu już ubrana w żółtą sukienkę. Idę zobaczyć, czy jest taka sama, tylko inny kolor. Jak widzicie, ten sklep ma mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy i są naprawdę w przystępnych cenach. Ja sukienkę znalazłam tutaj, była na wieszaku. Jest bardzo podobna biała, jak widzicie, ale takich kolorowych już nie ma. Może sobie taką białą sprawię? Też ładna. <laughs> No i pytanie, czy kupiłam białą sukienkę, czy nie. Dowiecie się już niedługo. A w tym momencie zrobiłam małe zakupy dla męża, ponieważ jutro nie będzie mnie cały dzień i dopiero w nocy wrócę, więc tak, żeby było mu łatwiej, a dzieci, żeby miały wszystko, co potrzebują. Ma tutaj gotowe tosty do robienia, dzieci je uwielbiają, jakieś muffinki, sery, sałatki, trzy torby zakupów. A teraz jeszcze idę dokupić parę takich rzeczy podstawowych do zrobienia obiadu. No i cóż, będziemy się pakować. Wzięłam dwie zgrzewki wody, wezmę ryż, bo dzisiaj robimy curry, mleko dla dzieci. No niestety mam problem, moje plany legły w gruzach. Już załadowałam tuktuka, jak widać. Wodę, jajka, wszystko co potrzebne na te 2 dni. Ale problem jest taki, że to, co sobie zaplanowałam, czyli kurczak, nie ma. Dzisiaj nie ma tutaj piersi z kurczaka i w ogóle śmieszna historia, bo ja już tak mówię po tajsku, że zawsze się ich pytam, czy coś tam nie mają schowane i tak dalej. I widzę, że tej piersi kurczaka nie ma, więc mówię do pani, podchodzę do kasy i mówię, przepraszam, ออกกำลังกายไหม? Pani się tak na mnie patrzy i myślę sobie, ja powtarzam, ออกกำลังกายไหม? Wszyscy tak za ladą troszkę się patrzą na mnie dziwnie, po czym pani zrozumiała, a, อกไก่ไหม.
I ja mówię tak, tak. I wtedy zrozumiałam, jaką gafę popełniłam. Bo zamiast powiedzieć, czy pani ma kurczaka, powiedziałam, czy pani ma ćwiczenia. I tam się trochę ze mnie podśmiewywali, ale powiedziałam im, że ja staram się mówić po tajsku. Niestety jest bardzo trudny dla mnie czasami. Właśnie nie ma zbytniej różnicy pomiędzy ok kamlang kai a ok kai. Kupuję jeszcze kilka warzyw. To jest pasta tamaryndowa, którą dzisiaj do curry zastosuję. Dzisiaj tak wygląda morze, kochani. Nie ma szans, żeby zabrać maluchy. Po drodze z moich zakupów tutaj zaraz przy sklepach jest właśnie wyjście nad morze. Morze jest dzisiaj dzikie, bardzo jak widać wzburzone. Nawet nie wiem, czy starszych zabiorę, bo nie lubią do wody wchodzić. Ewentualnie na nasze latawce. Pogoda świetna, bo jest dosyć wietrznie. Ale tak do kąpania absolutnie. No i nic z naszego wyjścia na plażę. Zbliża się burza. Wszystkie zakupy już są tutaj. Na dzisiejsze zakupy poszło około 3000 batów. Myślę, że przeżyją jakoś beze mnie. Zwłaszcza, że restauracja już jest otwarta, bo koniec ramadanu. Uff. Zakupy jeszcze nie rozpakowane, zaraz się tym zajmę, ale od razu się zabieram za smażenie kurczaka, bo wszyscy głodni. Dzisiaj w planie jest massaman. Zaraz przygotuję wszystko na massamana. Na razie pokroję kurczaka w cieńsze plastry. Tak wyglądają pestki tamaryndu razem z owocem tamaryndu. To jest taki owoc, który jest słodki, a jednocześnie kwaśny. To zalewamy gorącą wodą, żeby to się nam taka zrobiła z tego mazia, którą dolejemy do naszego curry. A wszystkie pestki i tak dalej wyrzucimy. Także to troszkę trzeba widelcem rozdrobnić, co ja teraz właśnie czynię. I to się zrobi bardzo brązowe. Nada to naszemu curry <laughs> trochę kwaśny, kwaśny, taki kwaskowaty smak, bo curry jest ogólnie słodkie. Kurczaczek już prawie przygotowany. Tatuś rozpakowuje wszystkie zakupy i robi sprzątanie lodówki, bo dzisiaj, kochani, przyjeżdża śmieciara na takie rzeczy, jedzenie po prostu i zabiera. Więc robimy porządki, a zobaczymy, co dzieci robią.
Czaruś siedzi bezpiecznie. Hej! A dziewczynki szaleją. Ha! Halo! A gdzie Ela? Ela, gumaczki zakładasz, a nie pada? Co to? O! <laughs> Jeździsz? Pięknie. I Iwi też jeździ? Brawo! No masz lizaczka. Ela, co ty tam robisz? Ela się wybiera chyba na ryby. A Czaruniu? Jej! Kochani, kurczaczkę kroimy po prostu w takie cienkie plastry, żeby nam się fajnie gotował na tego massamana. To dosyć długo się gotuje, bo ziemniaki 10-15 minut potrzebują, żeby były po prostu miękkie. I dlatego kurczak nie musi być aż tak cienko, ale smaczniejszy jest taki cieńszy. No i właśnie nam się gaz skończył, więc muszę, za chwilę mąż przyjdzie, <laughs> muszę z powrotem jechać do sklepu, ale dobrze, że dzisiaj, a nie jutro, jak on ma gotować obiad. Maluchy czekają. Hej, głodni? Dziewczynki dostały jakąś przekąskę, a mama pędzi po butlę z gazem, bo nie ugotuje do końca obiadu, jak nie będzie gazu. Odwiedziłam tutaj taki mały sklepik, który jest niedaleko nas, który ma butlę z gazem. Tutaj sobie Państwo jedzą obiadek. I kupiłam jeszcze ketchup, który nam się właściwie skończył, więc wszystko jest dobrze. Butla załadowana, mogę wracać do gotowania. Tu jest bardzo fajna taka mała wioseczka, po drugiej stronie piękny meczet. Tu, gdzie kupowałam gaz, to jest tutaj niedaleko, a naprzeciwko był sklep, w którym coś tam sprzedawali, nie wiem, jakieś napoje. I ci Tajowie zaczęli mnie wołać, żeby do nich przyjść, żeby coś kupić. I tak o, arbuzy pojechały, bardzo radośnie mnie wołali. Właśnie taka przyjazna wioska. Ludzie teraz koło godziny 17 właśnie siedzą na zewnątrz w swoich domostwach. Tak wyglądają tutaj domki. Siedzą na progu, patrzą, co się dzieje. Czasem machają, czasem nie, zależy jaki człowiek. Także taka wioska koło nas, piękna. W sensie ludzi. <laughs>
Thank you.
Właśnie gotujemy i jeszcze poprzednie danie. Ariana mi tu sprząta. Arianka?
Why is Ariana in the kitchen?
<laughs> Tak wygląda tamaryndowa pasta, kiedy jest zalane. O. See, now you broke it. Pasta tamaryndowa jest bardzo gęsta i bardzo kwaśna. Dodaje się tylko to do sosu, a te wszystkie resztki owoca wyrzuca. Chodź. Hop. A, spróbujesz tamaryndowej pasty? Tak? <laughs> No.
Mommy, I want to dance, dance.
Czekaj, weźmiemy łyżeczkę. To jest taka specjalna pasta do
Dance, dance.
jak to się nazywa? Do masamana. Mama spróbuje, czy dobre. Pycha. Tylko bardzo kwaśna. Co tutaj? O, chcesz spróbować? Troszeczkę. Dobre? Co myślisz? Dobre. <laughs> Dobra pasta, nie? Trochę kwaśna, ale dobra, tak? Mhm. You want some more?
What?
Dobre?
What?
<laughs> Bo ja lubię taką mniej surową, ale dosłownie odrobinę. Moja cebulka już jest gotowa, nawet ją troszkę za długo robiłam. Do oleju, który mi został z cebulki, dodaję łyżkę palmowego cukru i rozpuszczam, a potem do tego wlewam mleko. Cooking massaman curry. Moja pasta z tamaryndu się zrobiła, teraz ją odcedzam. Ma być taka gładka.
Mleko już nam się zdecydowanie zagotowało, kochani. Będziemy dodawać pastę massaman. I teraz nie wiem, czy w Polsce można taką pastę kupić. <clears throat> To wygląda tak. U nas można kupić bez problemu. I tą pastę teraz dodamy do mleka i zagotujemy jeszcze raz. To jest nasze mleko. Na razie wyłączyłam. Pasta wygląda tak. No i gotujemy. Na razie, kochani, jest słodkie i ostre, taki cynamonowy smak. Właśnie takie tajskie smaki, słodki, ostry. Brakuje nam tego kwaśnego. Pycha. Ale trzeba dodać ten kwaśny dla równowagi. Ja mi wyszło tyle tej pasty tamaryndowej. Dodam ją tutaj, żeby było właśnie kwaśne. Szykowanego kurczaka. Niech on się fajnie w tym sosiku podusi. A jak nam się kurczak zrobi biały, to dajemy ziemniaczki. Pamiętajcie o przyprawie rosdi. Ja mam taki właśnie bulion z kurczaka. To jest taka jakby sól bulionowa. Żeby te smaki wszystkie na moją ilość ze dwie łyżki pójdzie. O, tak to, proszę Państwa, wygląda. To się musi udusić, żeby te ziemniaczki się ugotowały. Do tego oczywiście dodajemy cynamon. Ja mam takie dwie laski, które sobie tutaj będą się razem z tym gotować. I orzeszki ziemne. Dodaje się je pod koniec, ale ja chcę dodać troszkę orzeszków już teraz, a troszkę pod koniec.
With grapes.
Orzeszki ziemne. Teraz się musi pogotować, jak mówiłam, 20 minut około. I podajemy z ryżem. Przepyszne to jest cynamonowo, słodko, kwaśno, słone. Tak. <laughs> Mój massaman jest już prawie gotowy, dlatego już gotuję ryż i będziemy jeść. Dawaj, dawaj, dawaj nogę, dawaj, dawaj, no dawaj, dawaj, come on. A dawaj, dawaj, dawaj. O, proszę. Au, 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 au. O. O. Jest. Jest nóżka. Jest.
There we go. No już. Gotowe. High five. High five. There we go. No, zakładamy spodenki. Hopa, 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 la, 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 la. There we go. Jedna. Dawaj drugą nogę, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. O-o. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, gdzie ta noga? Gdzie ucieka twoja noga? Opa, opa. Hej. Hej, hej, hej. Ściągamy.
Charlotte, my one is so fast. Look at mine. Look at mine. <laughs> Charlotte, mine was faster.
Yeah, you win.
<laughs> It fell through. Charlotte, I'm gonna do as hard as I can. No! <laughs> Kitty! <laughs> She reaches her playtime. Okay.
We always play with you.
Wait, Charlotte, let's make a battle of a hitting. Okay, let's try to hit ours and see which one falls first. Okay, I get yours. No. I tried to hit you. I hit yours. Yes, I win.
Spinning it. Like there's no hole. No. <laughs> The cat is. Oh, why is there a hole? Why is there a hole? I'm not really good at it.
Oh, I just hear a cat.
I'm not very good at it. Charlotte, pretend this is Baby Shark and this is the fish, and he's trying to get it, but he doesn't know where it is. Hello, Baby Shark. Hi, baby. Where is William? Where is William? Do you want to eat William?
Hej.
Where is William?
<laughs> Hej.
Mommy, I Where is William?
Jutro o 5 rano mam taksówkę, ale dla mnie noc jeszcze się nie skończyła. Właśnie idę zrobić sobie rzęsy, żeby troszkę jakby wyglądać normalnie i lepiej. <laughs> Tak wyglądam przed. A w ogóle to jest godzina 21:54. Ale jak widzicie, jeszcze tutaj życie, wioska moja tętni życiem. Tutaj restauracja jest jeszcze otwarta, sklep naprzeciwko jeszcze otwarty. Ludzie jeszcze po drodze dosyć intensywnie jeżdżą. Sąsiedzi sobie tutaj przed chwilą siedzieli na zewnątrz. A ja wsiadam do mojego rumaka i jadę o 22 godzinie zrobić sobie lepsze oczko. <laughs> Jak widzicie, takie zwykłe tajskie życie na tajskiej wsi. Ludzie po prostu przy swoich domach mają na zewnątrz małe sklepiki, gdzie coś jeszcze starają się sprzedać o 10 w nocy. Jedzą razem, siedzą, rozmawiają. A ja idę tutaj do salonu, który też o 10 się zamyka, ale dzisiaj pani powiedziała, zostanie dla mnie dłużej, żebym do Bangkoku ładnie wyglądała.
No i co myślicie? Człowiek się troszeczkę, troszeczkę lepiej czuje. Idę, zmykam do domu, tu już towarzystwo ucichło dookoła. Już troszeczkę się zrobiło spokojniej, chociaż jeszcze ludzie na zewnątrz siedzą, jedzą i coś tam ze sobą dyskutują. Ja zmykam do domu, myję głowę i za 5 godzin mam taksówkę do Bangkoku po nowe buciczki.